Dzień dobry. <clears throat> Witam Państwa bardzo serdecznie na zdalnej sesji Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Turystyki 17 kwietnia 2020 roku. Najpierw rozpocznę sprawdzeniem obecności. I pani Monika Dwojakowska.
Jestem obecna.
Pan Marek Burchardt.
Jestem obecny.
Dziękuję. Pan Marek Kam.
Jestem.
Dziękuję. Pan Paweł Kowszyński.
Jestem.
Dziękuję. Pan Adam Matwiejczyk.
Jestem, jestem.
Dziękuję. I pan Bogusław Tułwiński.
Tak, obecny.
Dziękuję. Cała komisja, skład komisji jest pełen. Dziękuję ślicznie za przybycie i rozpoczynamy. Witam również Państwa dzisiaj na naszej sesji panią dyrektor i pana dyrektora. Nie wiem, czy Państwo dyrektorzy są słyszalni. Aha, czyli teraz nie słyszą naszych rozmów. Dobrze.
Halo, dzień dobry Państwu. Jesteśmy.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani dyrektor. W takim razie możemy przystąpić do porządku posiedzenia naszej komisji. Oczywiście Państwo radni dostali drogą elektroniczną porządek posiedzenia i według punktów po kolei. Pierwszy punkt to jest przyjęcie protokołu z posiedzenia komisji. Zakładam, że przyjmujemy ten protokół, w związku z tym, że nikt z Państwa nie zgłaszał żadnych uwag. Drugi punkt, i tutaj mamy już tematy naszej komisji dzisiaj, to jest finansowanie sportu dzieci i młodzieży przez gminę Miasto Elbląg. Oczywiście Państwo dostaliście informację drogą elektroniczną. Mamy na sali pana dyrektora Departamentu Sportu. Jeśli Państwo będziecie mieli jakieś pytania, to bardzo proszę o zgłaszanie. Nie mam tutaj żadnych, widzę, zgłoszeń.
Ja miałbym pytanko.
Bardzo.
Zapoznałem się z tym i moje pytanie jest takie, czy kluby sportowe, wśród których, które uzyskują sukcesy w trakcie rozgrywek, no ten rok jest wyjątkowy, więc tych rozgrywek dalej już nie będzie, ale przykładowo jakieś gry zespołowe, jakieś sporty również indywidualne, gdy awansują w zawodach rankingowych jakichś tam Mistrzostw Polski, kolejny etap, ćwierćfinał czy półfinał, czy my jako miasto, jeśli wykracza to poza planowany budżet, bo niespodziewany jest taki sukces, w jaki sposób my wspomagamy te kluby? Czy nie bywa tak, że jakaś grupa, uzyskując taki sukces, przypadkiem nie buduje sobie takiej sytuacji, ojej, wygraliśmy i co dalej, za co pojedziemy? Jak to u nas wygląda?
Już odpowiadam, włączę tylko. Więc, szanowni państwo, to wygląda tak, że prezydent miasta przyznaje nagrody i wyróżnienia za sukcesy sportowe podczas święta sportu, które w tym roku miało odbyć się w połowie marca, niestety zostało odwołane. Jeżeli chodzi o sukcesy drużynowe, to oczywiście one są zauważalne. Ja przypominam sobie brązowy medal piłkarzy ręcznych młodych Truso Elbląg sprzed 2 lat i drużyna została objęta systemem stypendialnym, otrzymywali stypendia, więc myślę, że to nie jest tak, że te sukcesy są niezauważalne.
Nie mam wątpliwości, że sukcesy są zauważalne, bo rzeczywiście w końcu również sam uczestniczyłem w galach sportu i wiem, że pan prezydent oraz generalnie odpowiednie departamenty doceniają te sukcesy i zaznaczamy to poprzez choćby właśnie stypendia, czy też wyróżnienia sportowe. Moje pytanie raczej dotyczy tego, że wyjazd na kolejne zawody często buduje dodatkowe koszty, tak? I czy jeśli jest to poza wspomaganą przez urząd kwotą dla danego klubu, czy oni mogą wówczas liczyć na jakąś pomoc? Czy zgłaszają się z tym?
Tak.
Jaka jest taka ścieżka do tego?
Oczywiście jest taka możliwość wsparcia drużyn, które wyjeżdżają na zawody, choćby przez przekazanie środków na promocję miasta i udział w zawodach.
Mhm.
I to tak to wygląda.
A, czyli kluby mogą liczyć, używałem zwrotu sporty zespołowe, bo to są wieloosobowe drużyny, w związku z tym to generuje jakieś tam wyższe koszty. Tylko myślę o tym z taką troską, żeby nie było tak, że jeśli jakaś tam sportowa drużyna osiąga sukces, żeby zarządzający tym klubem nie popadali w takiej sytuację, ojej, no teraz wygraliśmy, osiągamy sukces sportowy, ale wykładamy się finansowo.
Tak, no to jest taka możliwość. Kluby też wyjazdy zazwyczaj planują w tych całorocznych ofertach składanych na konkurs właśnie dotyczący upowszechniania sportu wśród dzieci i młodzieży i często tam te pozycje, które dofinansowuje miasto, to dotyczą właśnie wyjazdów na zawody sportowe.
Okej, dziękuję bardzo.
Mogę włączyć się do rozmowy?
Dziękuję. Bardzo proszę, pan Marek Burchardt.
To znaczy, ja bym na wprost odpowiedział na pytanie Adama, że nie ma takiej możliwości wsparcia finansowego, ponieważ budżet jest taki, jaki jest i nie ma pozycji, która by pozwalała na sfinansowanie w przypadku awansu.
Przypomnę, że kilka lat temu było <clears throat> dotacja dla gier zespołowych, była robiona w dwóch turach, w dwóch konkursach, dlatego że sezon jest rozbity nie w układzie roku budżetowego, a w układzie strzelam lipiec, czerwiec i są awanse i spadki. I po to było to zrobione dwukrotnie w ciągu roku. Dwa razy kluby pisały wnioski o dotację, która była załóżmy w takiej samej wysokości, jak jest teraz na sport seniorski, ale dwa razy się pisało. I było to zabezpieczenie w jakim kierunku? Jeżeli właśnie, tak pytanie Adama, klub zrobił awans, awansował wyżej, w związku z tym jego koszty utrzymania się zwiększają, ponieważ ponosi większe koszty. Ja już pomijam sytuację nagród, czy stypendiów, czy kontraktów dla zawodników, ale ilość przejazdów, długość dojazdu, często wyjazdy z zakwaterowaniem, dożywianie, inne rzeczy wiążą się z większymi kosztami. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz, w grach zespołowych są spadki. I w przypadku dzisiaj funkcjonujących dotacji klub otrzymuje dotację na cały rok budżetowy, zdarza się, robi spadek i niestety klub dysponuje cały czas taką samą kwotą, a ponosi w drugiej części roku mniejsze koszty. Odwrotnie jest w przypadku klubu, który zrobi awans, nie ma możliwości zwiększenia budżetu i operuje tym samym budżetem do końca roku. Oczywiście kluby, jeżeli zrobią awans, mogą się zwrócić do prezydenta z wnioskiem o wsparcie finansowe w związku z tym awansem. Wówczas trzeba by było znaleźć środki, znaleźć pozycję i albo rozpisać ponowny konkurs dodatkowo na coś, albo tak jak pan dyrektor mówi, w układzie promocji podpisać umowę promocyjną, ale to też trzeba być w budżecie zabezpieczone na to środki. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze ma w tym temacie jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do następnego punktu naszego posiedzenia. Przedstawienie Komisji zasad przyznawania stypendiów szkolnych i zasiłków uczniom. Oczywiście również Państwo dostali materiał przygotowany przez Departament Oświaty. Pani dyrektor jest już przygotowana na ewentualne nasze pytania. Czy ktoś z Państwa w tym zakresie ma pytania do Pani dyrektor?
Ja mam. Tołwiński.
Bardzo proszę, pan Bogdan Tołwiński.
Witam serdecznie. Ja mam takie pytanie, bo skąd się wzięła opcja, żeby zrezygnować z tej oceny z zachowania? Dlatego, że generalnie to oczywiście mówimy o nagrodzie jakiejś finansowej za naukę, natomiast to zawsze szło w parze. Więc chciałbym tylko wiedzieć, skąd się wziął ten pomysł i jakby co na to też uczniowie. Czy im zależy na tym, czy nie zależy, co Państwo na temat wiedzą. Halo?
To nie wiem od którego momentu.
O, teraz panie dyrektor słychać.
Od początku. Dobrze, to jeszcze raz mówię. Panie radny, dzisiaj na komisji mówimy o stypendiach szkolnych, czyli to są stypendia socjalne i zapomogi losowe. Natomiast na poprzedniej komisji wyjaśniałam rzecz, o którą pan pyta teraz. To dotyczy, pan pyta o stypendia na wyrównywanie szans edukacyjnych, które jest powiązane z osiąganiem wysokich wyników edukacyjnych. Ta uchwała była zmieniana wielokrotnie, a to dlatego, że różne grupy młodzieży, różnym grupom młodzieży przyznawane były te stypendia. Natomiast dzisiaj wprowadzone były trzy zmiany. Pierwsza zmiana właśnie dotyczyła tej oceny z zachowania. Druga zmiana dotyczyła powoływania komisji do przyznawania tych stypendiów i ustalania kwoty. I teraz jeżeli chodzi o wszystkie te trzy zmiany, to analogicznie do stypendiów sportowych takie zmiany nakazał wprowadzić pan wojewoda. Decyzją pana wojewody jakby znieśliśmy to kryterium zachowania. Faktycznie można dyskutować, czy to jest zasadne, czy nie. My z decyzją pana wojewody nie dyskutujemy. Powoływał się na wyroki sądu. Tak jak mówię, to jest analogicznie jak w przypadku stypendiów sportowych. Tutaj też przyznawanie stypendiów jest jakby w gestii prezydenta miasta, stąd w uchwale nie powinien się znaleźć zapis o komisji. Pan prezydent oczywiście taką komisję powołuje, ale to już jest jego decyzja, nie trzeba tego wpisywać, nie powinno się tego wpisywać w uchwale, więc my też zastosowaliśmy się do tego zapisu. No i trzecia sprawa, jeżeli chodzi o stypendia na wyrównywanie szans edukacyjnych, jakby kompetencją organu stanowiącego jest kwota, stąd ta kwota była ustalona, wskazana do 500 zł i to powinno się znaleźć w uchwale. To tytułem wyjaśnienia, jeżeli chodzi o stypendia na wyrównywanie szans edukacyjnych. Co do oceny zachowania, zgadzam się, że można nad tym dyskutować, ponieważ jest to decyzja pana wojewody, my z tym nie dyskutujemy.
Okay. Rozumiem, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze pytanie do Pani Dyrektor w tym zakresie? Pani Dyrektor, w takim razie jeszcze ja mam małe pytanie. Stypendia szkolne były rozpatrywane, były analizowane, były wypłacane w placówkach szkolnych, tak? W szkołach.
Tak.
Mam teraz pytanie, jeżeli teraz powstają CUW-y, czy organizacyjnie Pani Dyrektor już jest przygotowana do tego, w jaki sposób będą te stypendia szkolne w szkołach rozdawane, wypłacane, przekazywane?
Już mówię. Jeżeli chodzi o tą część taką administracyjną, to w ramach dodatkowych obowiązków, bo przypominam, nauczyciel pracuje 40 godzin, pedagog szkolny jakby przeprowadzał tą pierwszą taką rekrutację. Pedagog szkolny był też w kontakcie tutaj z nami, z osobą, z panią inspektor odpowiedzialną za stypendia i jakby ta cała procedura leżała po stronie pedagoga szkolnego i tak też zostaje. Jeżeli chodzi o wypłacanie stypendiów szkolnych, to nadal to zostaje jakby w tej części finansowej, zostaje po stronie księgowego, bo generalnie, mówię generalnie, bo tam, gdzie to było możliwe, ta sama księgowa obsługuje tą samą szkołę. Czasem się zdarza, że jedna księgowa ma dwie czy trzy placówki, ale to wynika z tego, że no tutaj mieliśmy problemy z zabezpieczeniem. Tu się nic nie zmienia.
Dziękuję bardzo, bo wiemy o tym, że, znaczy Pani dyrektor zdaje sobie sprawę, że faktur, jeśli chodzi o stypendia szkolne, jest bardzo dużo w danej placówce, przynajmniej w szkołach podstawowych i obieg tych dokumentów jest dosyć, będzie w takim razie będzie duży, jeżeli pani księgowa będzie to robiła w CUW-ach, tak?
Pani Przewodnicząca, ja tylko chcę powiedzieć, że przed przystąpieniem do tworzenia CUW-u zrobiliśmy bardzo dokładną analizę, ile faktur, łącznie z tym, ile faktur średnio miesięcznie jest w określonych placówkach. I są placówki, gdzie tych faktur miesięcznie, łącznie ze stypendia, stypendia to jest okresowe, tak? To nie jest zadanie, które jest realizowane codziennie, ale jeżeli chodzi o liczbę faktur, to kształtuje się to bardzo różnie, bo czasami jest tak, że jest 30 faktur miesięcznie w placówce, a czasami jest tak, że tych faktur jest 150.
Tak.
Tu jeżeli chodzi o faktury też już, ja nie mówię, że dotyczy to stypendiów, ale tak jak mówiliśmy na przykład o szkołach, w których jest żywienie, mówiliśmy o tym, żeby zmienić trochę organizację pracy, że no jednak idziemy w faktury zbiorcze, a nie fakturę za każdą marchewkę i każdy ziemniak, tak? Więc to jest kwestia organizacji pracy. Tutaj pani Aneta Tatarewicz-Łata też takie, pani dyrektor CUW-u też takie tutaj rady, sugestie przekazywała dyrektorom, jak usprawnić organizację pracy. Ale ta liczba faktur, jeżeli chodzi o stypendia, to ona nie ma tutaj znaczenia, jeżeli chodzi o pracę, to jest okresowe, 2 razy do roku przyznaje się stypendia i w szkołach aż tak wielu faktur na stypendia nie ma. To w rozbiciu na poszczególne placówki to nie jest ich tak dużo.
Dziękuję bardzo za wyjaśnienie, chociaż uważam, że faktur na stypendia szkolne to są faktury, niektóre są bardzo drobiazgowe. Rzeczywiście ewentualnie taka zbiorowa dla jednej rodziny faktura może byłaby lepsza organizacyjnie niż jedna rodzina przekazuje 5, 10, 15 faktur, korzystając ze stypendium. Ale to jest organizacyjnie do przerobienia jeszcze, do wypracowania, żeby to było, żeby szkoły, placówki miały jak najmniej obciążeń, bo pani dyrektor, owszem, jest 40-godzinny tydzień pracy dla pedagoga, ale tych pedagogów będzie coraz mniej w placówkach oświatowych i zakres ich pracy będzie po prostu zwiększony, mimo wszystko.
To znaczy, jeżeli chodzi o szkoły podstawowe, to jeżeli chodzi o etaty pomocy psychologiczno-pedagogicznej, one są proporcjonalnie do liczby uczniów i generalnie w szkołach podstawowych to już będzie zależało od decyzji dyrektora, czy to będzie etat, nie wiem, półtora etatu pedagoga, czy pół etat i pół etatu psychologa, czy też będzie 1 na 1, nie wiem. Tu chodzi o liczbę etatów pomocy psychologiczno-pedagogicznej. Robił to pedagog, ale to nie oznacza, że ten pedagog nie może mieć wsparcia w osobie, nie wiem, psychologa czy innej osoby.
Ja to rozumiem, oczywiście. Chociaż mimo wszystko tak bym chciała jeszcze tak, no pani dyrektor ma świadomość jak najbardziej, bo prowadzi tą organizację pracy placówek oświatowych, więc wie, o co chodzi, ale podkreślam, że szkoły podstawowe teraz to są placówki, które są gimnazjami. To są połączone dwie placówki. W poprzednim wydaniu były osobne placówki, czyli gimnazjum i szkoła podstawowa. Teraz szkoła podstawowa przyjęła młodzież gimnazjalną i pracy psychologiczno-pedagogicznej jest naprawdę bardzo dużo i odpowiedzialności za tą pracę i różnych spraw związanych z młodzieżą jest ogrom. W szkołach podstawowych to już nie jest taka typowa szkoła podstawowa, jak to była kiedyś. To jest szkoła podstawowa plus gimnazjum. Ale to dziękuję.
Ja się z tym zgadzam, ja się z tym zgadzam, z tym, że no tutaj sytuacja, która jest w tej chwili, jeżeli chodzi o oświatę, no jest sytuacją generalnie trudną w całym kraju i ja rozumiem argumenty pani przewodniczącej, no szukamy jakiegoś takiego rozwiązania, takiego, które jest do przyjęcia dla wszystkich.
Tak? Tak, ja rozumiem. Dziękuję ślicznie. W takim razie, czy Państwo radni jeszcze mają jakieś pytania do punktu trzeciego, do stypendiów szkolnych?
Nie widzę, dziękuję. I czwarty punkt, sprawy bieżące. Jeśli mogłabym w sprawach bieżących, korzystając jeszcze z obecności pani dyrektor, spytać się, bo do komisji swego czasu wpłynął wniosek pracowników administracji obsługi o podwyżki i na poprzedniej komisji mieliśmy odpowiedź pana prezydenta i przydzielił podwyżki dla tychże pracowników. Miały być wypłacane od 1 maja, ale w związku z tą sytuacją, jaka zaskoczyła wszystkich i Polskę, i cały świat, mamy informację od pana prezydenta, że podwyżki planowane od 1 maja są zawieszone do odwołania. Czy pani dyrektor mogłaby jeszcze tutaj jedno słowo powiedzieć? Bo chciałabym uspokoić pracowników, że one są tylko zawieszone.
Pani Przewodnicząca, tak jak Pani powiedziała, one są zawieszone, ale to jest związane z sytuacją, której się nikt nie spodziewał. Nie spodziewaliśmy się epidemii, nie spodziewaliśmy się tego, że zakłady pracy ograniczą produkcję, że nie będzie wpływów podatkowych.
Ja wiem.
No w tej chwili, tak jak Państwo wiecie, no wszyscy zastanawiamy się nad tym, jak będą wyglądały finanse miasta, bo nie ma wpływów budżetowych. Wiemy, że na przykład w Krakowie podjęto decyzję o wyłączaniu energii elektrycznej tam od godziny chyba 24 do 4 rano, tak?
Tak.
Po to, żeby oszczędzać, nie wiem, to jest 20 tysięcy oszczędność za dobę. Podobnie wcześniej zrobiono to w innych gminach. Już jest tak, że w niektórych gminach wypłaca się procentowo wynagrodzenie. No, tego nie wie nikt, jak sytuacja będzie wyglądała. Ja też mam takie przekonanie, że to jest zawieszenie tylko podwyżek, natomiast no, zobaczymy, co czas przyniesie.
Jest to bardzo trudny okres dla wielu dziedzin gospodarki. My dzisiaj jesteśmy na Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Turystyki. Jeśli pani dyrektor mogłaby jeszcze ewentualnie parę słów nam powiedzieć o pracach, o organizacji pracy w placówkach oświatowych, czy są jakieś niepokojące sygnały, czy radzimy sobie po prostu, czy miasto sobie radzi?
Powiem tak, my cały czas pracujemy na bieżąco i urząd pracuje, i szkoły pracują. Ja jestem w stałym kontakcie z dyrektorami placówek. Dla dyrektorów to jest duże wyzwanie też dlatego, że pracują, arkusze są przygotowane już na nowym oprogramowaniu, więc też tego dyrektorzy musieli się nauczyć. Te arkusze spływają do nas, na bieżąco są rozwiązywane problemy. To jest trudne dla wszystkich.
Tak.
I chcę tylko uspokoić, że wszystko odbywa się zgodnie z harmonogramem.
Tak jak no w zasadzie zgodnie z harmonogramem przebiegały też rekrutacje, bo i rekrutacja do szkół podstawowych, do klas pierwszych i rekrutacja do przedszkoli. Tam troszkę wydłużony został termin, jeżeli chodzi o potwierdzenie woli, czyli złożenie dokumentu przez rodzica już, tak? No ale to takie było naturalne, że no, musimy tutaj pomóc rodzicom wydłużyć ten czas, żeby oni też odnaleźli się w tej nowej sytuacji. Wszystko odbywa się zgodnie z harmonogramem. Tak jak mówię, jeżeli chodzi o problemy, na bieżąco rozmawiamy z dyrektorami. Jesteśmy w stałym kontakcie. Dyrektorzy pracują ciężej niż dotychczas.
Dziękuję ślicznie. Czy ktoś z Państwa radnych w sprawach bieżących ma jakieś zapytanie, informację? Dziękuję. Ja jeszcze chciałabym Państwu przypomnieć, że na poprzedniej komisji, która odbyła się 12 marca 2020 roku, komisja już rozpatrywała i zaopiniowała projekty uchwał i zmieniają się tylko numery druków. I chciałabym Państwu przypomnieć, że głosowaliśmy wszystkie te nasze uchwały były na tak, 7 głosów było za. I przypomnę tylko, że teraz uchwała na druku numer 14 dotyczy projekt uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej województwu warmińsko-mazurskiemu na dofinansowanie w 2020 roku zadań związanych z zaspokajaniem różnorodnych potrzeb kulturalnych mieszkańców Elbląga realizowanych przez Teatr imienia Sewruka w Elblągu oraz Centrum Spotkań Europejskich Światowid. Przepraszam, to żeśmy już zagłosowali. Następna uchwała to jest na druku numer 23 i głosowaliśmy również na tak. To jest projekt uchwały w sprawie określania średniej ceny jednostki paliwa w gminie Miasto Elbląg na rok szkolny 19-2020 i uchwała na druku 24 dotyczy projekt uchwały zmieniający uchwałę w sprawie zasad udzielania stypendium na wyrównanie szans edukacyjnych dla uczniów klas siódmych i ósmych szkół podstawowych z gminy Miasto Elbląg. I to jest druk numer 24. Tak jak wspomniałam, wszystkie te uchwały Państwo głosowaliście na tak, więc nie będziemy tego powtarzać. Także to tylko dla Państwa informacji. Nasz porządek obrad dzisiejszego spotkania, dzisiejszej komisji się właśnie wyczerpał. Chciałam bardzo Państwu podziękować za przybycie, za rozmowę i pani dyrektor i panu dyrektorowi za wyjaśnienie naszych tutaj pytań. I w takim razie dziękuję ślicznie. Jeśli chodzi o następną komisję, będziemy w trakcie tutaj informować. Na tą chwilę spotykamy się na sesji 23 kwietnia. Dziękuję bardzo i do widzenia.
Pani Przewodnicząca.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Żegnam wszystkich.